Cześć, witajcie na kanale Natura Piękna, z tej strony Aleandra. Ja dzisiaj zapraszam Was na nowy tutorial makijażowy i tym razem propozycja na Wielkanoc. Jest to makijaż bardzo delikatny, pastelowy, w brzoskwiniowym odcieniu. Moim zdaniem bardzo prosty i szybki do wykonania, dlatego wydaje mi się, że makijaż ten jest świetną propozycją na rodzinne wielkanocne spotkanie. I makijaż ten jest wykonany kosmetykami z drogerii Natura, czyli przewiną się tutaj takie marki jak My Secret, Kobo czy Sensique. I jeśli ten makijaż Wam się podoba, to zapraszam do oglądania dalej. I makijaż zaczynam od bazy z Kobo, Smooth Makeup Base, i jest to bardzo fajna baza, silnie nawilżająca, która jednocześnie fajnie wygładza strukturę skóry. Nakładam ją na środek policzków, czoła oraz brodę. Moim podkładem jest Matte Blur Effect z My Secret w odcieniu 02 Shell i jest to podkład, który ma naprawdę bardzo dobrą pigmentację, ładnie kryje i ślicznie wygląda na buzi i ma również bardzo fajny żółtawy odcień. Pod oczy nakładam korektor z Kobo Modeling Illuminator w odcieniu 101 i jest to korektor, który bardzo ładnie rozświetla okolice pod oczami. Dodatkowe zaczerwienienia na twarzy kamufluję kamuflażem z Kobo Face Contour Mix i mieszam ze sobą dwa odcienie, żółty oraz neutralny beżowy, po to, aby osiągnąć idealny odcień do swojej skóry i nakładam na środek policzków, na środek czoła i środek brody. Kiedy na buzi mam jeszcze mokre produkty, sięgam po kredkę do konturowania z My Secret Contouring Stick with Sponge w bardzo ładnym, brązowym, neutralnym odcieniu 02. I jest to kredka, która ma świetną pigmentację i bardzo fajnie rozciera się na skórze. Całość utrwalam pudrem z My Secret Matte Fixing Powder i jest to puder, który jest bardzo delikatny i nie przesusza mojej skóry. I przechodzę teraz do makijażu oczu i zaczynam od uzupełnienia brwi. Sięgam po kredkę z Kobo Eyebrow Pencil w odcieniu 304 i delikatnie wypełniam nią brwi. Z kolei na powiekę nakładam bazę z Kobo Eyeshadow Base i przygotowuję ją na nałożenie cieni.
Następnie sięgam po bardzo ładny, jasny, matowy cień z Kobo Mono Eyeshadow w odcieniu 145 Sandy Beach i ten cień nakładam na powiekę tuż pod moim łukiem brwiowym. Jasnym, różowym, matowym cieniem zaczynam zaznaczać moją powiekę i jest to paletka Sensique Trendy Eyeshadow o numerku 112 Coffee Toffee i tym cieniem zaznaczam moją powiekę powyżej załamania, żeby to oko optycznie powiększyć i zdefiniować. Natomiast na ruchomą powiekę nakładam bardzo jasny, perłowy, taki brzoskwiniowy cień i jest to Kobo Luminous Baked Color w odcieniu 311 Apricot Glow i jest to bardzo ładny cień, który zawiera w sobie mnóstwo złotych drobinek i przepięknie mieni się na powiece. Tym samym poprzednim matowym różem zaznaczam dolną powiekę. I dla wzmocnienia błysku na sam środek ruchomej powieki nakładam perłowy cień z paletki Sensique o numerku 102 Pink Honey i jest to taki ciepły, brzoskwiniowy, perłowy odcień. Rozświetlaczem z Kobo Highlighter Powder podkreślam same wewnętrzne kąciki oczu. Ciemnym matowym brązem z My Secret Matte Eyeshadow o numerku 507 zaznaczam linię rzęs górną po to, aby optycznie zagęścić linię rzęs i będę też tutaj doklejać sztuczne rzęsy, więc nie chcę, aby ten pasek był widoczny. Z kolei jasną beżową kredką z My Secret Satin Touch Kohl w odcieniu Nude zaznaczam dolną linię wodną, żeby oko optycznie powiększyć i odświeżyć spojrzenie. Rzęsy tuszuję maskarą z My Secret Magic Volume Mascara i doklejam sztuczne rzęsy, aby wzmocnić efekt. I moje kremowe konturowanie dodatkowo utrwalam suchym bronzerem z My Secret Bronzing Powder for Contouring i jest to bardzo ładny, neutralny odcień o matowym wykończeniu i tym bronzerem zaznaczam boki twarzy oraz czoła. Na środek policzków nakładam bardzo ładny perłowy róż z Kobo Face Strobing Palette i jest to róż, który zawiera w sobie przepiękne złote drobinki i jest to poniekąd taki delikatnie rozświetlający róż, naprawdę bardzo ładny. Rozświetlacz z Kobo Highlighter Powder nakładam na szczyt kości jarzmowych, grzbiet nosa oraz łuk kupidyna. A na usta nakładam pomadkę z Kobo Fashion Color w odcieniu 201 Twist. Jest to pomadka, która ma błyszczące wykończenie i jest to przepiękny brzoskwiniowo-koralowy odcień, który wydaje mi się idealnie będzie się komponował z makijażem oczu.
I tak wygląda skończony makijaż. Jak widzieliście, makijaż jest naprawdę bardzo prosty i szybki w wykonaniu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja oczywiście zachęcam Was do obejrzenia pozostałych filmów z udziałem innych twórców. Oczywiście zostawcie komentarz na dole. Zachęcam Was również do kciukowania i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!